Siema, z tej strony Tester Smaków, a dziś przedstawię sobie spray Pinta Lengula. Takie cosik. Ciekawe, to jest po prostu spray jak wiele innych. Tu jest, żeby tak zrobić. O, a chyba nie tak <laughs> trzeba było to zrobić. To jest o smaku zielonego jabłka. Pewnie to smakuje jak normalne. Ale nie idzie. A, to jest taka po prostu buteleczka. Słychać, a nie idzie. Trzeba byłoby zrobić sobie tak. Tak gdzieś dula. Zapchane to jest. <laughs> Więc to wadliwy produkt. Tak szczerze. No, tam takie jabłko. No czyli tak, powiem, wadliwy produkt, nie lepiej nie kupować, chyba ze z gwinta. Trudno to sczytać w sklepie, więc to takie, nie opłaca się to kupować. No, to jak się wam podobał film, to zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz. I może jakiś specjal zrobię na 200, może Kindra kupię, jak będzie coś takiego, paka albo coś, ale nie wiem na razie. To trzymajcie się, na razie, cześć.